Strony najbardziej doświadczonego zawodnika na, na murawie w dniu dzisiejszym, czyli Michała Kucharczyka.
Świt Nowy Dwór Mazowiecki, L K S Łomża, mecz na wyjeździe.
No i zamieliło się w polu karnym.
Czas na zmiany. Zobaczmy, tu sytuacja przy pierwszej bramce, przy której y, obrońcy zostawiają zawodnika, tutaj sygnalizują y, spalonego, jednak y, bronią się spalonym, spalonego nie ma i gol zostaje zaliczony.
I mamy jeden do zera.
Proszę zwrócić tutaj uwagę, obrońcy zostają ograni i Alex zostaje sam na sam z zawodnikiem, który ładuje mu y, po winklu strzała z zewniaka.
Zamieliło się w polu karnym.
Pięciu obrońców nie dało rady zatrzymać dwóch zawodników L K S Łomża.
Jeszcze Cięgielewski.
Tutaj kolejna akcja.
Gołoś przegrywa ten pojedynek.
I tutaj Andrzej ładuje się w czterech zawodników, traci piłkę.
Ale jeszcze przy piłce L K S uderzenie Antkowiaka, paruje Sawicki.
Alex tutaj wypluwa piłkę jak po prostu nie wiem kto.
Sawicki.
I tutaj Dania myśli, że on będzie strzelał i cała obrona Świtu zostaje ograna. Zawodnik, który strzela, zostaje bez krycia i mamy już gol na dwa do zera do szatni, ponieważ tutaj cała obrona Świtu zostaje oszukana. Nikogo tu nie ma przy tym zawodniku.
Niespodziewanie, tak samo.
I on po prostu ładuje Aleksowi po dolnym słupku.
Kapitalnie przymierzył Marcin Kluska. I sędzia tym samym kończy pierwszą połowę.
Zaraz tutaj będziecie mieli powtórkę w zwolnionym tempie, gdzie wam wszystko mówię.
Jeszcze Cięgielewski.
Widzicie, tutaj macie zaznaczone. Tutaj przegrywa grę główką bodajże Szymon Gaj.
Przegrywa ten pojedynek.
Tutaj traci piłkę Andrzej Jampol, bo bez potrzeby wwala się w tych zawodników. No i tutaj Alex wypluwa piłkę, zamiast ją złapać. Żaden z obrońców Świtu do tego nie dobiega. Dobiega do tego zawodnik L K S Łomża. Zwróćcie uwagę na postawę Aleksa Sawickiego, który stoi przy tym słupku, bo myśli, że zaraz tutaj będzie oddany strzał. Nie spodziewa się w ogóle zagrania na przedpole. Zobaczcie, zwróćcie uwagę na jego nogi. On zagrywa w pole karne. Jaroszewski wybija wprost pod nogi zawodnika L K S Łomży, który kiwa dwóch zawodników z łatwością, Mikołaja Chodorskiego i Danilo Demianenko, i strzela centralnie obok nogi Jaroszewskiego. Zwróćcie uwagę na postawę Aleksa, który stał tak trochę po środku i po prostu do tej piłki się nie dorzucił, więc niestety seria dla zero z tyłu już nie trwa.
Się Kosakiewicz, ale
Ale uprzedzony jednak.
Tutaj, proszę Państwa,
i będzie aut dla gości.
Bardzo była dobra reakcja na tą, na tą akcję bramki.
macie gola na trzy do zera.
To jest świetna informacja yy, dla nas yy,
Tak, no.
Bramkarz L K S Łomży laguje piłkę.
przed meczem z Legią.
Siła, siła rażenia niesamowita.
No i tutaj sobie tak podają, wybijają.
Oczywiście.
No i tutaj L K S Łomża wznawia z autu, prawda?
Tak czy inaczej, Kuba, kontynuujemy ten sposób gry, czyli mecz yy,
I tutaj, proszę zobaczyć,
Będzie okazja.
Jeszcze zamieniło się w polu karnym Sauczek i gol!
znowu podanie w plecy zawodnika Łomży i strzał, można powiedzieć, prosto z dupy,
Ależ to wpadło!
Albo nie wiem, czy to był rykoszet, czy piłka się odbiła od murawy.
który odbija się od jakiegoś zawodnika, ale nie usprawiedliwia to Aleksa Sawickiego, który zostaje w miejscu i nie rzuca się do tej
E, jakoś niefortunnie, ale znakomita
sześćdziesiąta piąta minuta, Czarek
piłki.
Znakomita odpowiedź.
Sauczek.
Załatwiamy tą sprawę i, i jednym słowem, e, bo było gorąco, ale mamy trzy do zera.
Cała obrona Świtu zawiedziona i zaraz pokażę wam to w bardziej zwolnionym tempie, z kółeczkami, z zaznaczeniami, żebyście mogli to zobaczyć bardziej w, w sferze taktycznej.
Obejrzyjmy powtórkę. Tam chyba jakiś rykoszet, bo ten y, bramkarz nie zareagował zupełnie.
No tutaj L K S Łomża cieszy się po zdobyciu bramki, która, która daje im już trzy bramkowe prowadzenie.
Czy to nierówność boiska, chociaż boisko wygląda dzisiaj bardzo dobrze, więc nie wygląda, żeby tam jakiś...
No ale tu macie powtórkę. L K S Łomża gra z autu. Nasz zawodnik jest bardzo blisko i nie przejmuje im i tak piłki.
Będzie okazja.
Tutaj Dania wybija i Max Wojciechowski.
Jeszcze zamieniło się w polu karnym Sauczek i gol!
Właśnie, co tu się stało? Max Wojciechowski bezsensownie wybija tą piłkę za siebie, nie patrząc na pałę i tracimy z tego bramkę na trzy do zera.
Się nie wiem, czy to był rykoszet, czy piłka się odbiła od murawy.
Zobaczcie to jeszcze raz. I tutaj Max wybija piłkę bezsensownie, zawodnik oddaje strzał i Alex
E, jakoś niefortunnie, ale znakomita odpowiedź.
sześćdziesiąta piąta minuta, Czarek
nie wiadomo czemu zostaje w
Znakomita
Sauczek.
środku bramki.
odpowiedź. Załatwiamy tą sprawę.
I to jest gol na już trzy do zera.
I, i, i jednym słowem, e, bo było gorąco, ale mamy trzy do zera.
I po prostu w, trzeba to powiedzieć, w tym meczu Świt nie istniał na <sighs> nie istniał na tle zawodników z Łomżańskiej, z łomżańskiego L K S-u.
Obejrzyjmy powtórkę. Tam chyba jakiś rykoszet, bo ten y, bramkarz nie zareagował.
No bo to, to trzeba powiedzieć, trzy do zera dostaliśmy i żadnych prób praktycznie nie było.
Czy zamieniło się w polu karnym Sauczek i gol!
Popatrzcie.
Gol! Rykoszet!
Ależ to wpadło!
Albo się od, nie wiem, czy to był rykoszet, czy piłka się odbiła od murawy. E, jakoś niefortunnie, ale
Tutaj zawodnik oddaje strzał i zwróćcie uwagę na postawę Aleksa Sawickiego.
znakomita
sześćdziesiąta piąta minuta, Czarek Sauczek.
znakomita odpowiedź.
To wszystko, nara. Czas na zmiany.